Skąd w nas, wiesz, jest ta chęć gonienia za tym ideałem, którego generalnie się przecież nie da dogonić, no bo co nim jest, nie? Jak on ewoluuje, ten ideał w gruncie rzeczy.
Mhm.
Więc za czym my biegniemy?
Mhm. Za króliczkiem.
Za króliczkiem.
Czy tam jak to się mówi?
Gonimy króliczka, dokładnie. Ale skąd ten pęd?
No, wczesne doświadczenia mają mega wpływ na to, jakie przekonania na swój temat nam się tworzą, no nie? Czyli jeśli ja przez rodziców byłam porównywana, jeśli ja w szkole przez nauczycieli byłam porównywana, jeśli ja słyszałam, musisz robić więcej, robisz za mało, dokładnie, to mogły mi się, tak poznawczo-behawioralnie odpowiadając na to pytanie, wytworzyć negatywne przekonania na temat siebie, na przykład jestem niewystarczająca albo jestem niekompetentna.
A Zosia mogła dostać piątkę, tak? Mhm.
I mogły mi się wytworzyć jakieś zasady życiowe, jakieś takie przekonania, my to nazywamy pośredniczące, które nam trochę pomagają w cudzysłowie chronić się przed tym negatywnym przekonaniem na swój temat. Czyli jeśli na przykład myślę o sobie, jestem niekompetentna, to mogę mieć strategię życiową, zasadę życiową, trzeba dawać z siebie jak najwięcej, albo trzeba dawać zawsze z siebie 100%, albo trzeba mieć 3 prace, albo trzeba dużo zarabiać, nie? No i to potencjalnie ma mi służyć, ale no bardzo często mi to nie służy.